Nie ten. Ale słuchajcie, no ale to musimy się rozejść tak, jak siedzimy, tak?
No tak.
Nie, nie. Możecie jak chcecie. Ważne, że najpierw rozkładacie, przygotowujecie wieczernik.
Tamto naciągniecie.
Mamy czas.
Także to robicie spokojnie, o, dokładnie.
Tak dostojnie. Może być pofałdowany tak.
I wchodzą uczniowie, tak?
I wchodzą ci, co zostają ci, co przygotowali, chodzą po kolei. Ale słuchajcie, bardzo.
Nie, wy później.
Tak, żeby było to widać. No. I rozkładamy na tej zasadzie, czyli co?
Ja mam pytanie. My siedzimy i się wtedy otwiera kurtyna.
Tak, dokładnie, dokładnie, tak jest.
Czyli my siedzimy.
Na tej zasadzie. No. Czyli siadamy.
Jak siadamy?
Jezus do środka.
Po turecku klęczymy.
Przychodzę.
Judasz, uciekaj.
Szef przyszedł.
No, siadaj.
Przychodzi Jezus. Jezus mówi tu kwestię, pomijając ten czas, że sobie usiądzie spokojnie, mówi jakąś tam kwestię.
Tak.
Dokładnie.
A kiedy tak czasowo jest ta scena w ogóle w całości?
To ona jest po wszystkich przypowieściach, czyli gdzieś koło po godzinie. Jesteście naturalnie, rozmawiacie, pytacie, tak jakby oni pytali, rozmawiali, gdzie jest Jezus i tak dalej.
Nie, no miał być ten. Trzech, Jezus.
Ale jest trzech Jak się oni byli obok Jezusa. Także tymi sobie tam przynosiły te rzeczy i ten ściągamy. Ściągamy, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Wszystko scena,
Nie, o, te osoby, co przynosiły, to odnoszą.
Czwartego potrzebujemy do składania.
Przećwiczyć jedną próbę przed. Nie, to wynosimy to w ten sposób. Nie od razu. Składamy w czterech.
Być bliżej Ciebie chcę.
Nie mam kiełbasy, nie mam.